My jako Wyższa Szkoła Zdrowia staramy się mocno edukować w zakresie szeroko pojętego zdrowia i właśnie profilaktyki przeciwko nadmiernym skutkom promieniowania słonecznego czy też promieniowania U V. Przede wszystkim musimy sobie zdawać sprawę z tego, że promieniowanie słoneczne ma taki długofalowy wpływ na naszą skórę. Mamy tak zwane krótkotrwałe i długoterminowe skutki, które mogą się pojawić na naszej skórze. W pierwszym momencie mm, oczywiście najbardziej znana opalenizna to także skutek promieniowania słonecznego, ale także inne i te już bardziej negatywne skutki, czyli mogą być to poparzenia, mogą być to przebarwienia, a także no chyba takie jedne z najgorszych, czyli nowotwory. I tutaj musimy te nasze działania podzielić na kilka etapów albo też kilka rodzajów. Przede wszystkim musimy zacząć od profilaktyki. Oczywiście kremy z filtrem, ale to za chwilkę powiem, ale musimy zwrócić uwagę na nasze działania, zanim jeszcze będziemy na tej plaży, czy też będziemy eksponować się na promieniowanie słoneczne. Przede wszystkim zwróćcie Państwo uwagę na leki, które bierzecie. Bardzo dużo leków wchodzi w interakcję z naszym organizmem i może powodować negatywne skutki. Wystarczy zapytać lekarza albo przeczytać ulotkę i tam na pewno będzie taka informacja, czy może ten lek powodować jakieś negatywne skutki. Jeżeli już jesteśmy na tej plaży, to na pewno oczywiście kremy z filtrem. Właściwie krem z filtrem powinniśmy nałożyć wcześniej, przed wyjściem na plażę, minimum około dwudziestu minut, najlepiej około pół godziny. Ale to nie tylko jest jedyna forma ochrony, bo na pewno zalecamy wszelkiego rodzaju nakrycia głowy, ubrania odpowiednie, które w tej chwili już mają filtry przeciwsłoneczne i oczywiście ochrona w postaci parasola czy też innego zadaszenia, tak żeby te, ten czas przebywania na, na słońcu nie był zbyt długi. Przede wszystkim skóra głowy również może ulec poparzeniu. A oczywiście sama łodyga włosa również traci tutaj na swojej kondycji, ale dla całego naszego organizmu może dojść do udaru słonecznego. Także tutaj zastosowanie jakiegoś okrycia głowy w typu czapka, kapelusz, czy też ochrona, czy też schowanie się właśnie pod jakimś daszkiem, no to jest jedno z najlepszych rozwiązań. Krem z filtrem oczywiście, dlatego że położenie, aplikacja kremu z filtrem przed pójściem na plażę jest bardzo ważna, ale taki krem z filtrem reaplikować mniej więcej co dwie trzy godziny.
W warunkach niewysokiej temperatury e, taka minimalna ilość wody, którą powinniśmy spożywać, to jest około dwa i pół litra. W przypadku lata, e, przebywania na plaży, powinniśmy nawet do pięciu litrów wody spożywać. To nie musi być, e, oczywiście forma samej wody. Nie każdy lubi, e, pić czystą wodę. Może być to woda z cytryną, z miętą, czy też z innym owocem, oczywiście niesłodzona.